Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. Dzisiaj zajęcia w plenerze, wykonanie, jak obiecałem, były pytania, wykonanie pobijaczka do dłut. Jak widzicie, są dwa rodzaje. Jeden robiony siekierką i drugi robiony na tokarce, ale ten, wyobraźcie sobie, że nie ma tej gałki i postaram się zrobić siekierką i piłą oraz godnością osobistą, coś takiego. Zaczynajmy od prostszej rzeczy. Tu już obciosałem z kory odpowiedni pieniek. Teraz węgielkiem z ogniska oczywiście rysujemy sobie linię demarkacyjną. Kamera nie za daleko stoi. A i tutaj, żeby nie było niedomówień, zaznaczamy sobie grubość rękojeści. I oczywiście znana wszystkim siekiereczka idzie w ruch. Ten młotek, który wam pokazywałem, ten taki robiony siekierką, to on ma, słuchajcie, około, na pewno ma 15 lat, jeśli nie więcej. Przerwę na chwileczkę, pokazać pewną... Tu jest wwiercona dziurka. I tam włożyłem zwitek blachy ołowianej. Jeszcze nie słychać. Jest. I zakołkowałem. Wcale nie jest poobijany. Dlaczego? Dlatego, że ma kształt taki. Niedawno oglądałem jakiś, nie pamiętam co, w każdym razie chodziło o historię Egiptu i znalazłem, była uchylona w sarkofagu, uchylona pokrywa i był taki sam identyczny, podłożony młotek do pobijania dłut jak ten. Czyli ten kształt, który wykonałem 15 lat temu, może nawet 20 lat temu, jest bardzo archaiczny. Wracamy do działania.
No i można przerwać na chwilę.
To nie ma sensu.
No kurwa, nie ma sensu.
Dziękuję.
Jeszcze troszeczkę. Nie ma słoneczka, wiatr potężny wieje.
Hula, hula. Coś mi się wydaje, że nas przegoni zaraz. Stąd.
Na razie spokojnie. No i jest pobijaczek. Można go jeszcze darnikiem sobie w
Płacić.
drugi moment. Tu już zacząłem rzeczoną piłeczką próbować. To jest akacja, drewno twarde, ale nie specjalnie nadające się na pobijaki, dlatego że się łuszczy. Świetnie nadaje się natomiast na łuki. Powiedziałem akacja? Przepraszam bardzo, robinia akacjowa. I tutaj, no, robiłem na oko, ale się zgodzi.
Niezbyt się zgodziło. I teraz siłą, godnością osobistą, tak, węgielek i wiaterek zwiał. Tak wypalone, że nie ma ani węgielka. Nieprawdopodobne. Może trzeba troszeczkę, mniej więcej brałem na połowę piły. Okazuje się, że trzeba trochę więcej. Piknie. No można przerwać.
Trzeba dopiłować. I Japończyk żre spokojnie z palcem. Żre sobie panią robinię akacjową, która jest twardym drewnem. Zagadka dla łowców mamutów. Jakie jest najtwardsze drewno w Europie? Chyba trochę tu przeholowałem. A, sęczek. Spokojnie, deszczu nie ma. Ostatni cios. Zagadka, uprzedzam, jest podchwytliwa. Troszeczkę. Jak wiadomo, starcy są złośliwi. No i teraz siłą i godnością osobistą oraz siekierecką. Au, au, au. Wlaza mi drzazga.
I tym sposobem otrzymaliśmy dość konkretny pobijaczek. Nawet można siekierą rozwalać pieńki. I tym optymistycznym akcentem zakończyliśmy dzisiejsze zajęcia w plenerze. Oczywiście można to wyrównać tarniczkiem. Do zobaczenia.